Oj, kuchnia, zajebisty spawn.
Jesen. Jesen.
Tak?
Łapiesz? Żyje, jajko mi nie... Ej, co? Uciekaj! Gdzieś jest pułapka. O kurcze, flaszka. Uważaj.
Oj, oj, oj.
Zapułapkowane to jest.
Dobra, pierwsze drzwi, jakie tutaj masz, to nie polecam wchodzić.
Jezus Maria, tu dwie pułapki naraz są. Okej, czyli do góry nie idziemy. Czwarta! Piąta! Ale musisz jeszcze i dom wyciągnąć i wrócić z nim. Zdaje mi się, że zostałeś postrzelony.
Pomocy, pomocy, pomocy!
O!
O.
Temy tu mam, chodź. Dużo nawet.
Oj, aj, pomóż, pomóż! On mnie chce zaatakować.
Bijecie?
No za...
Weź, pozbieraj temy, on tu nie zaatakuje, jak wejdziemy oboje. To nie podchodźmy.
Ja miałem to w minę.
Kurwa. To było całkiem zabawne. Hmm? Dobry start, nie? Na Eclipsie. Chodźcie. Dobra. Ja rozumiem, że ta mapa ma być ciężka, no ale bez przesady. <laughs>
Pomóż.
Nie mam życia, nie mam życia. No, wejdź na stół, na stół, na stół, na stół. Rent też jest Eclipse. <laughs> Tak. Ja muszę od razu biec za tą.
Gotowy?
Ta.
No to dajesz.